Ma, z tej strony Martyn, ze mną jest?
Lis. No lisu, no.
No, li- no lisu, no.
Będzie nie zobaczmy.
Nie będzie widać. O, o kurde, cynamon.
No. A tu jest na łyżeczce jeszcze.
Nie, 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 nie.
Nie, pożuj to. Kufa, no.
<laughs> Dobra, cień się.
Teraz
No i robimy cynamon challenge, więc tak, pierwsze... Y... Za dużo tego.
Mało jest. Ludzie biorą po całej łyżki.
<laughs> Ale są więksi od nas.
Umrzemy najwyżej, trudno.
Dobra, najwyżej się udusimy, umrzemy.
Kamień,
Czubek języka mi wydusz... Co?
Papier, kamień, czy... Papier, kamień nie ma.
Papier, kamień, nożyce, więc tak, no.
Do jednego? Do trzech.
Trzech. Raz, dwa, trzy.
No, Kurwa.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Jeszcze.
Ostatnie jeszcze raz. Raz, dwa, trzy.
Jeszcze.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
No. Raz, no.
Raz, dwa, trzy.
No nie!
<laughs> Dobra, żresz to.
Chcesz też trochę?
<laughs> Opieprzyłeś spodnie. Dobra, żryj.
Jak to mam wziąć?
<laughs> Tak weź tak do gęby i tak. No wiesz to, chyba się nie srasz.
A nie! Ludzie, ja wam mówię, to jest tak niedobre.
Czekaj.
To jest jak gryzam przez przypadek.
Brawo.
Tak blisko ciebie. No.
Dobra, poczekaj, tylko się muszę zaśmiać.
No.
To <laughs> jest ohydna.
No, dawaj. Weź sobie na rękę. Jak się czujesz? No serio, to jest tak ohydne. Pokaż!
Czekaj. Się, kurde, gdzie jest woda?
<laughs> Wcale nie ukryłem. Ja napiłem się z kranu. Lepiej.
Ludzie, to jest drugi challenge, po którym zamiast z... zżyg...
Dobra, i dobre.
Okej,
Wymyśl, poszukaj jakiejś jeszcze gry, okej?
spoko. To jest drugi challenge, po którym... Jakby to powiedzieć... To jest drugi challenge, po którym zamiast y, zżygać się, czyli wypluć y, to, co się ma w gębie, to jest drugi challenge, po którym zwymiotowałem, tak dosłownie, zawartością żołądka, naprawdę. On to, jemu nic nie było, bo on to wziął do gęby i wypluł. A ja to wziąłem do gęby, połkłem i się zżygałem.
Dobrze, a więc przechodzimy do challenge'a z cytryną. Ja ostatnio robiłem jako osta- ja robiłem jako ostatni challenge z cynamonem, a teraz...
Ty, teraz ty masz być pierwszy, ja robiłem pierwszy wcześniej.
Nie, ja osta- ale to jest tak, że jak ja robiłem ostatni challenge, to teraz ty robisz. No, a potem ja.
Nie lubię cytryny, od razu mówię.
Ja lubię cytrynę.
Chyba wybiorę się tam taką najładniejszą. Nie lubię cytryny.
Trudno. Cynamonu ja też nie lubię. Twój był pomysł, żeby cynamon dawać w ogóle. Dobre?
Tak.
Cytryna challenge już lepszy.
A, nie powiedziałbym. Nie idź tam teraz, ty tam teraz.
Nie, teraz tutaj nagrywam ten, patrz, o tu.
Oho. Żeby tak to dwóch zagrywało.
Dobra.
Patrz, żeby tak, tak, tak dwóch nagrywało.
Nie, to będziemy potem. Patrz. Dobrze, teraz ja. Jakiś taki kawałek, taki... O, ostry. <laughs>
Malutki sobie kawałek wziął taki ostry.
Patrz. Patrzcie, ten kawałek nie będzie kwaśny, on będzie ostry. <laughs> Taki trójkąt.
Jedz to, a nie.
Illuminati, Illuminati, cytryna to Illuminati.
Pieprzaj to. No to właśnie tym.
Cytryna to Illuminati.
Ej, od teraz bierzesz trzy.
No za co?
A, albo wiem.
<laughs> Trzy kąty Illuminati.
Bierzemy po trzy, to się nie skwasi. Wygrywa, jak ktoś się skwasi, to bierze to wszystko te naraz.
Po trzy?
Aha.
Pasuje.
Ja sobie wybieram pierwszy.
Poczekaj. No dajesz. Nie kwasisz się. No też się nie skwaszę. Nie powinno być problemu.
Nadaj.
Eee, skwasiłeś się.
A już zjadłem.
A no tak, dobra.
A jeszcze połykałem i zamykałem oczy.
Jej, teraz ja. Dobra. Ale jest tak przede wszystkim jakieś takie trzy kawałki. Można brać po jednym?
Nie, musisz przyznać.
Na raz?
Mhm. A nie, kwasiło trochę nawet.
Kurde.
W języku.
No język tam kwasi to. Najgorzej jest z gardłem, bo ci podrapie do gardła.
Nie, nieprawda. Bardziej z językiem. Tak czym dziwny smak czujesz. A ty może sobie takie trochę większe weźmiesz, bo ja sobie takie małe, duże wziąłem nawet trochę.
Ej tam, oj tam tak się zje.
No to właśnie jeszcze jedną. No co, naraz!
O kurde.
Skrasiłaś się! <laughs>
Bardziej mi to postawił pod ryj.
Dobra, to, to, to masz i teraz teraz.
A.
Naraz. Szybko!
Ja trzyma oczy, co nie?
<laughs> No.
Ja się, jak wziąłeś te trzy, na początku się skwasiłeś, a tego nie uznam. To ile tam jeszcze zostało? Trzy, co nie?
No.
Poka- tam sześć zostało.
Raz, dwa. No, sześć zostało.
Teraz po trzy jeszcze raz bierzemy. To jest koniec tego.
Ale po jednej bierzemy, bo...
Nie, cztery zostały. Nie, siedem zostało. No, siedem.
Sześć.
Siedem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Pięć, sześć, siedem.
A racja.
Nie umiesz liczyć?
Nie umiem liczyć!
To jest genialne.
Dobra.
To bierzemy po trzy.
Ja nie, ale tak właściwie to ja się nawet nie skwasiłem, nie?
Na początku się skwasiłeś, jak wziąłeś te na początku trzy.
No bo żeś mi postawił to pod nos, jeżeli chcę.
Ale, ale jeszcze, ale po tym już, jak wziąłeś te trzy naraz, to nie te dwa, to tak cię lekko skwasiło, ale dobra. To ci nie uznam, to teraz ja.
Cytryna nie jest taka zła, ja lubię nawet cytrynę.
No, ale mnie powiem, skwasiło mnie trochę.
Brawo,
W języku i w ogóle. O, teraz ty.
o ludzie.
Nie lubię cytryny, od razu mówię. Powtarzam.
Ja za cytryną nie przepadam, chyba że jest w herbacie.
No tak.
<laughs> Dobra.
Nie ma już. Nie.
Oczy tylko trochę przymykala. Teraz ty.
O, teraz bierzemy po... Ja biorę dwa, ty trzy. Coś klikłem, sorry.
Nie. Po dwa by...
Dawaj, dawaj, no.
Po jednym.
To po dwa.
Po jednym.
Po dwa!
Po jednym.
Weź sobie dwa i to, po, to po prostu tego nie zjemy, zostawimy to i tak tyle.
No bierz.
No.
No.
No dawaj, na trzy, cztery. Kto, kto, kogo nas nie skwasi? Czekaj, ja sobie kucnę przynajmniej, bo jak kucnę, jestem taki jak ty. No trochę większy, patrz. <laughs> Trzy.
<laughs> Może to się klęknij. <laughs>
Cztery. Dajemy po dwie. I to i kogo skwasi. Trzy, cztery.
Skwasiło mnie.
A.
A. Ale ty żeś to wyżygał.
A to, to, to takie wiązki, tak, takie to białe.
A, to wiem, które.
Nie smakowały mi.
To rzuć na talerz to.
E.
Ja jem ostatni kawałek, tak?
Tak, jak chcesz. Bo przegra.
Mnie skwasiło mnie.
No.
Przegrałem oba challenge. Przy jednym się zżygałem.
A ja nie, że ja tylko wyplułem.
No to się ty żeś wypluł resztki, ale... Ja się zżygałem podczas jednego challenge'a.
Ej, te, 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 te białe to jest strasznie dobre już.
Wiem. Gorzkie. I twarde.
Pamiętacie go? Pamiętacie go? Pamiętacie?
Był na jednym filmie.
Pamiętacie, pamiętacie. Uznajmy, że to jest Rafał. Marcin, pokaż stopę. Jak pani nie było na...
<clears throat> Na polskim.
To Rafał go tak ugryzł.
<laughs> Ugryzł mnie w stopy, naprawdę.
A później mówił, że ta stopa tak śmierdzi, jakbyś nie mył jej już przez rok. A ja miałem taką bekę, że ja podeszłem pod tablicę i tak lałem i się położyłem sobie tego.
Położył się na ta pod tablicą.
I śmiałem się.
Bo Rafał mi ugryzł stopę.
Jak tak to śmiesznie powiedział, ale to śmierdziało.
<laughs>